Gry, w które nigdy nie wygrasz, część pierwsza. Jedną z najgorszych tego typu gier jest czarna wygrywa, czerwona przegrywa. Mamy tylko trzy karty w tej grze, dwie identyczne karty. Jednego czerwonego króla i drugiego króla, który też jest czerwony i identyczny. Oprócz tego mamy jedną czarną damę. Zadanie jest bardzo proste. Oszust przekłada te karty kilka razy i pyta, jak uważasz, gdzie jest teraz dama? Na górze, na dole czy w środku? Jeżeli pomyślisz oczywiście, że jest na dole, niestety na dole będzie król. Jeżeli pomyślisz, że jest na górze, no to niestety muszę cię zawieść, ponieważ na górze również mamy przygotowanego króla, no ale na środku, jeżeli sprawdzisz środek, to również tutaj jest król. No i teraz oszust zawsze w tym momencie da ci drugą szansę i powie, dobra, w takim razie możesz spróbować znaleźć króla. No ale niestety, jeżeli pomyślisz, że jest na dole, to niestety tu już jest dama. Jak sprawdzisz na górze, to na górze możesz się spodziewać, co jest. Oczywiście jest tutaj też dama. No i na środku, tak samo jak wcześniej, jest tutaj no właśnie, dama. Prawda jest taka, że oszust zawsze w tą grę wygra, a ty zawsze w to przegrasz, bo zawsze jest tutaj jeden król, zawsze jest tu jedna dama, a w rękawie oszust zawsze ma asa.